I'ma go get it tonight.
Mają mnie za starego kundla? Pokażę im, ile znam sztuczek. Nie chciałbym tu pracować. Za żadną kasę nie będę siedział przy biurku.
A, kody włączyć.
No, włącz, włącz.
Mój ult jest gotowy.
E, to co, na A?
Na, na dwa sajdy.
Nie, na... Wygl... A nie za duża mapa na T T.
Mała jest. Nie widzisz?
No widzę, no nie jest taka mała.
No dobra, można na, można na B? No bo na A, ale na B też można chodzić, w sensie, że okrążać cię.
Okej.
Nie można fejkować na B, że mogę na przykład plantować na B, a nie, jednak nie. O co, wiesz o co chodzi, nie?
Mhm. Ale cisza.
Spike podłożony.
Nie wiem, gdzie ty... Na A.
Nie!
Oj! Aj!
Dlatego wziąłem Omena.
Ale mnie nosi. Dalej, mam sporo do roboty.
No dobra. Ta paniusia jest e, szybka. Na nią mówię latająca... Y... Mogę powiedzieć?
Nie, bo na odcinek nagrywasz.
Jazda.
Ale mam taką chęć, no. Śwież...
Spike podłożony. Mój ult jest gotowy.
Dawaj na dwa side'y, to jest mała mapa.
Nie. Po którym się ten... A, po czwórką, Jezu.
Dawaj na dwa side'y.
No dobra.
Nie no.
O, czy to było ważne?
Bo tak mamy nieograniczoną moc, więc tak bez sensu na jeden side.
Wygramy to. Nie ma innej opcji. Dalej.
No.
Czy ja kupowałem e, pancerz?
Pójdę na A.
To jest nasz dom! Odeprzyjmy ich! Ojej, jaka szkoda.
Nie.
No.
Super, gładko poszło.
Nie ten przycisk nacisnąłem.
Zróbmy to jeszcze raz.
Jak zwykle. Zły przycisk. Ale na serio mam mały ping.
Ile masz? trzydzieści osiem.
czterdzieści cztery. To sześćdziesiąt.
O to chodzi. Spike podłożony.
Gdzie Spike? Na...
B. A. <laughs>
Na A. No myślałem, że na B. Eee...
No byłem, ale na A.
Nie wiem, gdzie ty jesteś. Dawaj, dawaj, czwórka! Nie, menu.
No byłem na B, później na A.
O, czy to było ważne?
Jezu.
Załatwmy tych lamusów.
E, jak to wyłączyć?
O.
E, podpowiedzi. E, te, że zasłona.
Tak. Masz podpowiedzi?
No? Jakieś...
Nie. A co ci pisze?
No... Pomyślny wiatr, prąd występujący, coś takiego, te głupoty.
Nie wiem, spróbuj.
A, już wyłączyłem, nieważne.
Uważajcie na siebie.
Boże, panika gaming. Nie no, znowu będzie się teleportował.
Kurde! Nie zdążyłem.
Pojadłam się.
Ach.
Ale frajda! Na co komu cele ćwiczebne, skoro można postrzelać naprawdę?
Czasem cię nie lubię. Tą postać, e, twoją postać. Ile taka e, twoja postać może się teleportować w czasie rundy?
Co, oni śpią?
Ciągle.
Nie no, się telepierdnął.
Tu jesteś, śmierdzielu.
Nie! Nie zdążyłem.
Chciałeś się zno...
Próbują mnie złapać.
Mm, mm. Gram tylko na jednej side. <laughs>
Aha, e, bo przegrywasz?
Taktyka mi nie wychodzi.
Co ci nie wychodzi?
Moja taktyka.
Aha.
No to lecimy.
Chodzę decyduj, czy na A, czy na B.
Na A.
Okej. A, Spike'a zostawiłem.
<laughs> Tak samo jak ja. Nie przejmuj się.
Spike podłożony.
Ty podłożyłeś na B.
No niechcąco. Bo chciałem, chciałem sfejkować.
Ty kłamco.
Chciałem sfejkować.
Nie no. Kłamca.
Ja tylko chciałem sfejkować.
Tak, aha. Tak, sfejkować, mhm.
Ich Jett może mi naszkodzić. Załatwię ją.
No tak.
Tak, kłamca.
No nie, bo chciałem tylko sfejkować.
Tak, mhm.
Tak.
Mhm.
No serio. Ale za długo przytrzymałem.
Siadu!
Nie!
Zejdźcie mi z drogi! Zejdźcie mi z drogi!
Oszczędnie.
Nie!
Następnym razem zawiążę sobie oczy. Wietrze, prowadź moje stopy.
No co nie, no. Sam mi się podwinąłeś pod celownik. To nie moja wina. <laughs> X D. Co to miało być?
Pokazać ci sztuczkę?
Będzie bolało!
Słucham?
Łap granata.
Będzie bolało!
No nie.
Co?
Tą rakietą na hita zabierasz.
Trochę zabawy, ale
No wiem.
Nie ma ucieczki przed tą rakietą.
grać jako drużyna. To jak to?
Jest! Tylko musisz zdążyć.
Tak, mhm, jest.
No
Zanim ja zareaguję, co nie, zanim ja pomyślę,
Masz jet, możesz latać.
<laughs> mogę latać. No tak, jestem.
Nie obawiać się.
E, co się odjebało?
Będzie bolało! Będzie bolało!
Co jest?
Ścigajmy się do punktów detonacji!
Dostałeś jakimś granatem?
Chyba trochę. Hmm.
Dawaj gramy tylko na moce. Ja mam trudniej grać na moce. Bo muszę, muszę co chwilę włączać tą bombę.
Tak, aha. Ty masz trudniej.
Aha. <laughs>
Oj, kurw.
O, myślałam, że się postarasz.
No będziemy grać tylko na moce.
A. Sorry.
Oszust.
No.
Ostatnia runda przed zamianą.
Jak ty, no.
Wydajcie wszystko, co macie. I tak później to stracimy.
Ja nie zrobiłem tego specjalnie. Może tak.
No dobra, teraz na moce mogę... Yy... Albo normalnie. Będzie najlepiej.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Nie, to nie, no, trudno.
Uważajcie na siebie.
No bo dobra, no normalnie.
Jest śmierdzielu.
Cheater. Przez ścianę.
<laughs>
Mój ult jest gotowy.
Zamiana stron.
A, a, a poza odcinkiem zagrajmy sobie z ludźmi, tak bez odcinka?
Ogarniamy pierwszą ofiarę i wchodzimy. Jasne?
Tak.
Dawaj teraz rundkę na moce.
Normalnie, nie rozumiesz tego słowa?
A taką rundę.
Czy ja mam... Wiesz, że ty masz e, rakietę?
No wiem.
No właśnie.
A chcesz pokazać ci sztuczkę?
Nie.
<laughs>
Nie zwalniamy! Patrzcie na to!
Będzie bolało!
Nienawidzę ciebie.
Ale mnie nosi.
No nie moja wina, że mam taką postać.
Dalej, mam sporo do roboty.
Moja wina, że mam taką postać. Co?
Ty lepiej już mnie nie denerwuj.
Nie moja wina, że mam taką postać.
W ogóle ją wybrałeś.
No to lecimy.
No wiem.
No to możesz ją zmienić.
Nie mogę.
Możesz.
Nie mogę.
Będzie bolało! Będzie bolało! Będzie bolało! Będzie bolało!
Uciec mi? Proszę cię.
Co?
Wietrze, prowadź moje stopy.
A dostałeś czymkolwiek?
Nie. <laughs>
Tak na odcinku się kampić? No osiemdziesiąt sześć H P X D.
No co, no inni gracze też się kampią, no jeju. Na swoją ofiarę. Głupią. Aha.
<laughs>
Uff, znacie zasady. Róbcie swoje, a ich zniszczymy.
Coś się zrobił w tej chwili.
Co?
Co zrobiłeś w tej chwili?
Co ja zrobiłem? No chciałem cię zabić, jeju.
No podeszłeś sobie.
Będzie bolało! Będzie bolało! Będzie bolało! Będzie bolało! Będzie bolało! Będzie bolało! Będzie bolało!
Nie, co jest z tym nie tak?
Dostałeś tutaj w tym miejscu?
Nieźle tu, ale nie chciałabym w takim miejscu zginąć. Wygrajmy i skrywamy.
Dlatego tą postać sobie wziąłem.
Ty mnie na hita bierzesz, chłopie, co jest?
Rzeczy. No bo to jest rakieta. A. Główkę do głowy dostałeś z bliska, co ty się dziwisz?
Nie, od ciebie nie dostałem z głowy.
Teraz dostałeś.
Nie.
Tak. A zresztą to jest Wandal.
Siadu!
Czytaj statystyki broni.
Ja się nie znam na broni.
Będzie bolało! Będzie bolało! Będzie bolało! Będzie bolało!
Nie, to bez sensu z tymi rakietami. Jak byłem w górze, też mnie zje...
Załatwmy tych lamusów.
No bo one się rozwalają jak te bomby w górę. <laughs>
No tak, to bez sensu.
Pytaj się, kto stworzył tą postać, a nie do mnie.
No i Spike nadal jest w bazie.
Ja mam pretensje jeszcze do ciebie, że ty tą postać jeszcze wybrałeś, więc...
<laughs> No bo ona jest fajna.
No to...
A ty sobie, a to mogę mieć do ciebie pretensje, że ty latasz i co? <laughs> Sage? To nic ci nie da.
Będzie bolało!
Mm, znowu tymi rakietami zjebanymi.
Będzie bolało! Będzie bolało!
Jak mam być miły?
Mam gotowego ulta. Wiem, co należy uczynić.
Michał! Nie moja wina, że stworzyli taką postać.
Spike jest kluczowy dla naszej misji.
Czy może mi powiedzieć, że mam ty?
Dobrze, że mam leczenie, bo ja... By mnie szlak prędzej trafił.
Ale to nie da ci nic do leczenia.
Co?
Nie da ci nic do leczenia, jak rakieta cię zabije.
Może przeżyję, będę miał szansę chociaż. Oj, nie to.
Stworzyłam barierę.
Nie no, nie spamuj. Co za człowiek chory.
Będzie bolało!
Nie no, ja tak nie gram.
Będzie bolało!
Mm.
Będzie bolało!
O nie, sam siebie wysadzę zaraz.
<laughs> Dobrze. Nie to!
Będzie bolało! Stworzyłam barierę. Nasza taktyka zawiodła.
Nie!
Nareszcie. Ach.
Dostałeś jakąś bombą?
<laughs>
Wspólnie pogrzebiemy wrogów pod ich
Ej.
Słucham?
wysadzkami.
Dostałeś jakąś bombą?
E, tak. Chyba.
Spike wciąż jest w bazie.
Twoją rakietą.
Będę ci spamił.
Nie, weź, nie spam. Bo cię zaraz... Da się tak zrobić? Mogę zgłosić.
<laughs> Ale nie ma za co.
Że spamisz.
<laughs>
<laughs>
Granatami.
Nie.
Ściana postawiona.
Nie. Nie, no weź kurde, typie.
<laughs>
Je.
Będzie bolało! Ściana postawiona. Stworzyłam barierę.
O kur... No jak mam z tobą grać, no?
Będzie bolało! Stworzyłam barierę. Ściana postawiona. Będzie bolało!
Kogo ścianę stawia?
Ściana postawiona. Będzie bolało! Stworzyłam barierę. Ściana postawiona.
Będzie bolało!
Nie! Nie wiem, kogo tu zabrać do niej.
Spójrzcie na i wiedzcie, że jestem tuż obok.
Sowa? E, nie, Yoru. E, Yoru. Jesteś...
Wiesz, że nie, w sumie ja też ciągle rozwalałem rakietów, w sumie nie musiałem, bo mogłem skakać z nimi.
Spike jest kluczowy dla naszej misji.
Bombami. Jak ci się podoba moja postać?
Walczmy razem!
Jest chujowa.
<laughs> Ja to sobie też.
Ściana postawiona. Tworzyłam barierę.
O kur...
Dostałeś! <laughs> W końcu dostałeś. Bombą.
Wybaczcie, jeśli sam zabiję wszystko.
Jesteś pojebany.
Nie lubię się dzielić.
<laughs>
<laughs> No, się cieszy dziecko z upośledzone.
W jakim miejscu dostałeś granata? No ale co, wygrałem. Z granatem.
Spamiłeś tymi granatami na lewo i na prawo, no.
Zajmę się tym. Wróciłem.
Nie, nie mam szans z tobą. Dobra, wygrałeś, elo.
No jeszcze raz, no czekaj, odcinek skończymy, ostatni punkt został.
Punkt meczowy.
Rozniosę ich na strzępy.
Dobra, mam pomysł.
Mogę zmienić postać.
Łapy.
Mogę nie brać rakiet, jak chcesz.
Nie, to i tak. Da się tu jakoś...
No, rakiet nie będę brał.
O. Ach. Nie.
Zresztą mogę bez rakiet.
Chwilę, zobaczę co to.
Pora skakać. Walczę, gdy nie patrzą.
O co z tym chodzi? O co z tym chodzi?
Słyszysz? Mam brać rakiety czy nie, bo nie wiem, czy używać. Ale flash.
A to jest flash.
Będzie bolało!
Mam używać rakiet czy nie?
Zajmę się tym.
A używaj se chuj.
Wróć.
Będzie bolało!
Zajmę się tym. Wróciłem. Zajmę się tym.
Masakra, ty.
Wróci. To moja planeta.
Nie!
Wynocha. Trzeba walczyć dalej. Nawet jeśli się jest
Obrońcy wygrywają.
Podałeś się?
ostatnim przy życiu.
No.